Sponsorem programu są militaria.pl.
Partnerem kanału jest wydawnictwo Belona.
Partnerem odcinka jest Veto Gaming.
Głośno o tej grupie zrobiło się za sprawą ostatnich wydarzeń na Bliskim Wschodzie. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na materiał o ugrupowaniu Hamas. Aby opowiedzieć o Hamasie, należy cofnąć się do lat 60. XX wieku. To właśnie wtedy w strefie Gazy oraz na zachodnim brzegu Jordanu pod wodzą działacza Bractwa Muzułmańskiego szejka Ahmada Jasina rozpoczęto budowę szkół, sierocińców, jadłodajni i placówek medycznych dla najuboższych mieszkańców regionu. W 1967 roku, po wojnie sześciodniowej, tereny te znalazły się pod okupacją Izraela. Pomimo tego Izraelczycy nie zakończyli działalności Bractwa Muzułmańskiego, a inicjatywy Bractwa uznawali za użyteczne narzędzie w ograniczeniu wpływów Organizacji Wyzwolenia Palestyny. Co więcej, w latach 70. na skutek finansowego wsparcia wielu instytucji rozpoczęła się działalność Centrum Muzułmańskiego, które prowadził Yasin. Co jeszcze bardziej ciekawe, część pieniędzy pochodziła w tamtym czasie właśnie bezpośrednio od Izraela, a samo Centrum Muzułmańskie stało się największą instytucją charytatywną na okupowanych przez Izrael terenach. W tamtym czasie Izrael uznawał bowiem za zagrożenie nie Bractwo Muzułmańskie, które bardziej postrzegane było jako instytucja działająca na rzecz poprawy egzystencji muzułmanów, tylko Ludowy Front Wyzwolenia Palestyny i organizację polityczną wojskową Al-Fatah, czyli Palestyński Ruch Wyzwolenia Narodowego. Wpływy muzułmanów w strefie Gazy i na zachodnim brzegu Jordanu zwiększały się, a w wyniku działania Bractwa Muzułmańskiego zaczęły powstawać niewielkie grupy. Pomimo że samo Bractwo Muzułmańskie nie było oparte na przemocy, to jednak powstające grupy zaczęły nawoływać do dżihadu przeciwko państwu Izrael. To właśnie w 1982 roku doszło do ataków na cele izraelskie za sprawą bojówek utworzonych kilka lat wcześniej przez Bractwo Muzułmańskie. Po tych wydarzeniach kilka osób z Bractwa Muzułmańskiego otrzymało wyroki więzienia. Na 2 lata więzienia został skazany też szejk Ahmad Yasin. Bractwo Muzułmańskie jednak nadal funkcjonowało i prowadziło działalność społeczną dla muzułmanów mieszkających w strefie Gazy i na zachodnim brzegu Jordanu.
9 grudnia 1987 roku na zachodnim brzegu Jordanu i w strefie Gazy wybuchło powstanie palestyńskie, znane też jako pierwsza intifada, które skierowane było przeciwko izraelskiej okupacji. Bezpośrednimi przyczynami pierwszej intifady były wzmożone wywłaszczenia ziem przez Izrael i budowa osiedli na zachodnim brzegu Jordanu i w strefie Gazy, nasilenie izraelskich represji w odpowiedzi na wzmożone protesty Palestyńczyków po izraelskiej inwazji na Liban w 1982 roku, a także pojawienie się lokalnych aktywistów palestyńskich, którzy rzucili wyzwanie przywództwu Organizacji Wyzwolenia Palestyny. 14 grudnia 1988 roku powstała organizacja Hamas, która założona została zarówno przez członków Bractwa Muzułmańskiego i frakcji religijnych Organizacji Wyzwolenia Palestyny. Nazwa Hamas to skrót od arabskich słów Harakat al-Mukawama al-Islamiyya i można przetłumaczyć je jako Islamski Ruch Oporu. Słowo Hamas przetłumaczyć też można jako zapał lub gorliwość. Początkowo liczyła ona zaledwie kilkudziesięciu bojowników. Co ważne, nowo powstała organizacja nie przyciągała uwagi izraelskich wojskowych, których priorytetem była neutralizacja Organizacji Wyzwolenia Palestyny oraz rozpracowanie i rozbicie komitetów ludowych Al-Fatah. Hamas szybko zyskiwał popularność i szerokie grono zwolenników, szczególnie tych, którzy byli zawiedzeni postawą Al-Fatah i Organizacją Wyzwolenia Palestyny. Niemal od początku utrzymywał, że Palestyna jest islamską ojczyzną, której nigdy nie można oddać niewiernym. Dodatkowo władze ugrupowania twierdziły, że prowadzenie świętej wojny w celu odebrania Izraelowi kontroli nad Palestyną i całkowitym zniszczeniu przeciwnika jest religijnym obowiązkiem palestyńskich muzułmanów. Te twierdzenia doprowadziły w 1988 roku do konfliktu pomiędzy Hamasem i Organizacją Wyzwolenia Palestyny, która uznała prawo do istnienia państwa Izrael. Hamas wkrótce zaczął działać niezależnie od innych organizacji palestyńskich, wywołując wrogość między grupą a jej świeckimi odpowiednikami. W 1989 roku Hamas rozpoczął ataki na izraelskie cele wojskowe, a przełomem w postrzeganiu Hamasu przez izraelski rząd było porwanie i brutalne zamordowanie izraelskiego żołnierza. Warto tu jednak zaznaczyć, że pierwsze ataki ze strony Hamasu miały miejsce już 2 lata wcześniej, jednak były one nieskuteczne. Z tego też powodu Hamas stworzył zbrojny oddział Madżd, który zajmował się m.in. eliminacją osób, którzy pomagali Izraelowi. Po aresztowaniu w 1989 roku liderów zbrojnego ramienia Hamasu sytuacja niewiele się zmieniła. Hamas stworzył kolejną grupę, którego głównym celem było porywanie i mordowanie żołnierzy Izraela.
Ataków było coraz więcej i były coraz brutalniejsze, co doprowadziło w 1989 roku do zdelegalizowania organizacji przez Izrael. Aresztowano wielu przywódców Hamasu, w tym ponownie szejka Ahmada Jasina. W połowie 1991 roku grupa utworzyła swoje kolejne skrzydło wojskowe, znane jako Brygady Izz al-Din al-Qassam. To właśnie one były odpowiedzialne za szereg brutalnych zamachów w strefie Gazy i na zachodnim brzegu Jordanu. 3 listopada 1991 roku rozpoczęły się bezpośrednie izraelsko-arabskie rozmowy pokojowe w Madrycie. Potajemne rozmowy pokojowe były prowadzone pomiędzy Organizacją Wyzwolenia Palestyny a rządem Izraela także w Oslo. 13 września 1993 roku Ishak Rabin i przewodniczący Organizacji Wyzwolenia Palestyny Yasser Arafat podpisali w Waszyngtonie deklarację zasad, co doprowadziło do utworzenia autonomii palestyńskiej. Te wydarzenia uznaje się za zakończenie pierwszej intifady. Porozumienie to wzywało do wycofania wojsk izraelskich ze strefy Gazy i miasta Jerycho na zachodnim brzegu oraz ustanowienie rządu palestyńskiego, który ostatecznie uzyskałby władzę nad większą częścią zachodniego brzegu Jordanu. Po obydwu stronach nie brakowało jednak ludzi, którzy byli oburzeni podpisanym porozumieniem, gdyż uważali, że walki powinny trwać aż do całkowitego pokonania przeciwnika. Pomimo prób sabotowania postanowień układu, Izrael rozpoczął wycofywanie swoich sił ze strefy Gazy i Jerycha w maju 1994 roku. Wtedy siły Organizacji Wyzwolenia Palestyny weszły do Jerycha, a Arafat ogłosił powstanie autonomii palestyńskiej. Hamas, całkowicie ignorując deklarację zasad, nie przestał atakować celów wojskowych Izraela. 25 lutego 1994 roku Baruch Goldstein, który był członkiem skrajnie prawicowej izraelskiej organizacji KAH, otworzył ogień do modlących się w meczecie Palestyńczyków. Z jego ręki zastrzelonych zostało 29 osób, a wydarzenia te, znane też jako masakra w Hebronie, były bezpośrednią przyczyną zmiany kierunku ataków Hamasu. Od tamtej pory zamachy były kierowane także w izraelską ludność cywilną. Hamas uznawał, że każdy obywatel Izraela jest okupantem. Rząd Izraela potępił tę masakrę, a w jej następstwie doszło do zamieszek na ulicach Hebronu. Odpowiedź Hamasu na te wydarzenia nastąpiła 40 dni później, czyli 13 kwietnia, kiedy to samobójca z Hamasu wysadził się w samochodzie pułapce na przystanku autobusowym w izraelskim mieście Afula. W zamachu tym zginęło 8 osób, a 51 zostało rannych.
Wydarzenia te pokazały, że Hamas będzie dokonywał podobnych ataków na terenie całego Izraela. Pokazały to wydarzenia z 19 października 1994 roku. To właśnie wtedy w Tel Awiwie o godzinie 9 rano członek Hamasu wysadził się w autobusie linii numer 5. W zamachu tym zginęły 22 osoby, a 56 zostało rannych. Był to drugi atak samobójczy w Izraelu dokonany przez Hamas i wywołał on falę protestów. W miejscu zamachu wystawiono symboliczny pomnik z nazwiskami ofiar. Podobnych ataków było znacznie więcej, a było ono odpowiedzią na porozumienie zawarte w Oslo. Seria krwawych zamachów samobójczych od 1994 do 1997 roku, a szczególnie zamachy w autobusach, miały zasiać strach w mieszkańcach Izraela i sprawić, żeby oni sami nigdzie nie czuli się bezpiecznie. Islamska zasada zakładająca, że męczeństwo za wiarę i śmierć w walce z bronią w ręku gwarantuje wstęp do raju, została wykorzystana jako broń polityczna. W międzyczasie Hamas przechodził reorganizację. Wzmocnił swoją strukturę dowodzenia i zlokalizował kluczowych przywódców poza zasięg Izraela. W Amanie w Jordanii utworzono biuro polityczne odpowiedzialne za stosunki międzynarodowe organizacji i zbieranie funduszu. Były one tam obecne aż do 1999 roku. W styczniu 1996 roku, podczas wyborów w autonomii palestyńskiej, wyłonił się odłam Hamasu, który chciał uczestniczyć w działalności politycznej na rzecz Palestyny. Na jego czele stanął Abdel Aziz al-Rantisi. Zamachy samobójcze doprowadziły do tego, że w izraelskich wyborach większość wsparła kandydata prawicowego Likudu, Benjamina Netanyahu, który był głównym przeciwnikiem porozumień w Oslo i Waszyngtonie. To właśnie jego rządy doprowadziły do represji na okupowanych terytoriach. Eskalacja z obu stron doprowadziła w 2000 roku do fiaska procesu pokojowego z Oslo i wybuchu drugiej intifady. Tym razem jednak Hamas nie polegał jedynie na ludności cywilnej. Zbrojne ramię organizacji miało w swoich szeregach wyszkolone i doświadczone siły. Co więcej, do intifady Al-Aqsa dołączył także Al-Fatah. Od września 2000 roku do kwietnia 2004 roku sam Hamas przeprowadził 425 zamachów przeciwko Izraelowi, w których zginęło łącznie 377 Izraelczyków. Oprócz zamachów samobójczych w autobusach, miały miejsce także ataki w delfinarium w Tel Awiwie, w których zginęło 20 osób, czy pizzerii w Jerozolimie, gdzie śmierć poniosło 15 osób. Na ulicach zapanował terror i nikt nie mógł czuć się bezpiecznie.
Równocześnie Hamas rozpoczął regularny ostrzał moździerzowy izraelskich osiedli położonych w strefie Gazy. Szacuje się, że na osiedla mieszkalne spadło około 5,5 tysiąca pocisków. Dodatkowo wzrosła ilość ataków na wojskowe patrole i obiekty izraelskich sił bezpieczeństwa w strefie Gazy. Ze strony izraelskiej odpowiedziano represjami i blokadą przez armię zachodniego brzegu i strefy Gazy, co oznaczało systematyczną likwidację instytucji autonomii palestyńskiej. 22 marca 2004 roku w ataku rakietowym śmigłowców izraelskich w Gazie zginął szejk Ahmad Asin. Ataki mające osłabić Hamas spowodowały jednak sytuację wręcz odwrotną, a sama organizacja stawała się coraz silniejsza militarnie i politycznie. W styczniu 2006 roku w wyborach Al-Fatah przegrał i musiał oddać władzę Hamasowi, który zdobył 76 spośród 132 mandatów w wyborach parlamentarnych w autonomii palestyńskiej. Korupcja w Al-Fatah i napięta sytuacja w strefie Gazy i na zachodnim brzegu Jordanu doprowadziły do tej sytuacji. Nowym premierem został polityk Hamasu Isamil Hadidża, a sama organizacja uzyskała większość w parlamencie autonomii palestyńskiej, co umożliwiło utworzenie rządu. Rok później w strefie Gazy wybuchły krwawe walki pomiędzy zbrojnymi frakcjami Hamasu a Al-Fatah. Starcia te w strefie Gazy nasiliły się, co skłoniło do rozwiązania rządu pod przewodnictwem Hamasu i ogłoszenia stanu wyjątkowego w czerwcu 2007 roku. Ostatecznie po kilku dniach Hamas w wyniku zamachu stanu przejął władzę w strefie Gazy. Podczas starć nie tylko pojawiły się ofiary postronne, ale też rozpoczęły się czystki oraz zabójstwa na tle politycznym. Dojście Hamasu do władzy było kluczowym momentem, w którym rozpoczęła się blokada strefy Gazy przez Izrael oraz Egipt. Co więcej, sam Hamas nie tylko nie uznawał Izraela, ale też w dalszym ciągu postulował za całkowitym jego zniszczeniem. Wprowadzone rządy, prześladowania i morderstwa przeciwników politycznych oraz ataki na cele cywilne spowodowały, że w 2008 roku amerykański Kongres uznał Hamas za organizację terrorystyczną. Co więcej, do zdania Amerykanów dołączyła Unia Europejska, która potępiła działania palestyńskiej organizacji. W czerwcu 2008 roku Hamas zawarł porozumienie z Izraelem, które znacznie zmniejszyły ilość ataków, jednak po półrocznym względnym uspokojeniu sytuacji zamachy znów się nasiliły. Odwet Izraela był niezwykle brutalny, a zniszczenia infrastruktury w strefie Gazy dotknęły przede wszystkim zamieszkałą w strefie działań ludność cywilną. Warto tu podkreślić, że zarówno Izrael, jak i Hamas nie zwracały uwagi na postronne ofiary.
Dopiero 18 stycznia 2009 roku Izrael ogłosił jednostronne zawieszenie broni, a wpływ na to miała międzynarodowa opinia publiczna. W kwietniu 2011 roku urzędnicy Hamasu i Fatahu ogłosili, że obie strony osiągnęły porozumienie pojednawcze w negocjacjach, w których pośredniczył Egipt. W porozumieniu podpisanym 4 maja 2011 roku w Kairze wezwano do utworzenia rządu tymczasowego, który miałby zorganizować wybory do organów legislacyjnych i prezydenckich. Po negocjacjach strony ogłosiły w lutym 2012 roku, że wybrały Mahmuda Abbasa na stanowisko tymczasowego prezydenta. Pod koniec 2011 roku stosunki pomiędzy Hamasem a Syrią i Iranem uległy znacznemu pogorszeniu, a na początku 2012 roku osoby decyzyjne organizacji przeniosły się z Damaszku do Egiptu i Kataru. Co ważne, aż do początku 2012 roku wsparcie finansowe dla Hamasu płynęło szeroko z krajów takich jak Syria czy Iran, a do 2013 roku także z Egiptu. Po poparciu przez Hamas syryjskiej opozycji, Bashar al-Assad oraz władze Iranu znacząco zmniejszyły środki przeznaczone dla palestyńskiego ugrupowania. Warto też podkreślić, że po zdelegalizowaniu przez Izrael Hamasu w 1989 roku i zaprzestaniu przez nie finansowego wsparcia, to właśnie Syria i Iran były największymi sponsorami ugrupowania. Oczywiście nadal dużą część pieniędzy Hamas zdobywał poprzez różnego rodzaju działalność charytatywną, jednak z początkową zbiórką nie miało to zbyt wiele wspólnego. Datki pochodziły także od prywatnych osób, głównie z krajów muzułmańskich. Co najmniej od 2012 roku duża ilość pieniędzy pochodziła z Kataru, a od 2013 także z Turcji, która oficjalnie zaprzeczała wspieranie Hamasu. Uzbrojenie, opłacanie bojowego ramienia, a nawet rodzin samobójców, którzy dokonywali ataków, było normą. Ograniczenie środków przez Iran i Syrię spowodowały, że Hamas borykał się z problemami finansowymi, które w 2013 roku zwiększyły się ze względu na obalenie egipskiego prezydenta Mohameda Morsi, który był członkiem Bractwa Muzułmańskiego. Ze względu na brak wypłat ludność obsadzona przez Hamas na stanowiskach urzędniczych w strefie Gazy odwracała się od Hamasu. Wydawało się, że może to być koniec organizacji, jednak w kwietniu 2014 roku Hamas zrzekł się swojej roli rządzącej w strefie Gazy, zgadzając się z Fatahem na utworzenie nowego gabinetu w autonomii palestyńskiej, złożonego wyłącznie z bezpartyjnych ministrów. Premier Izraela Benjamin Netanyahu potępił nowe porozumienie, oskarżając Fatah o dążenie do pojednania z Hamasem kosztem ewentualnego porozumienia pokojowego z Izraelem. Na czele rządu stanął Rami Hamdallah. Niepewny spokój pomiędzy Hamasem a Izraelem znów został przerwany zaledwie 2 miesiące później. Napięcie między Izraelem a Hamasem wzrosło po zniknięciu 12 czerwca trzech izraelskich nastolatków na zachodnim brzegu Jordanu.
Izraelskie siły bezpieczeństwa rozpoczęły masową akcję na zachodnim brzegu w celu poszukiwania zaginionych i rozprawienia się z członkami Hamasu i innych ugrupowań. Aresztowano kilkuset Palestyńczyków podejrzanych o powiązania z ugrupowaniami, w tym kilku przywódców Hamasu. 30 czerwca zwłoki nastolatków znalezione zostały niedaleko Hebronu. Izrael w odwecie zbombardował domy dwóch mężczyzn, którzy byli oskarżeni o zabójstwo nastolatków. Zaatakowano także kilkadziesiąt innych celów w strefie Gazy. W odpowiedzi na ataki Hamas wystrzelił swoje rakiety w kierunku Izraela. 8 lipca Izrael rozpoczął zakrojoną na szeroką skalę ofensywę w strefie Gazy, używając bombardowań z powietrza, rakiet i ognia moździerzowego do zniszczenia różnych celów, które według niego były powiązane z działalnością Hamasu. Po ponad tygodniu bombardowań, które nie powstrzymały ostrzału rakietowego ze strefy Gazy, siły izraelskie rozpoczęły atak naziemny, aby zniszczyć tunele i inne elementy infrastruktury. Na początku sierpnia izraelscy przywódcy oświadczyli, że operacja lądowa spełniła swoją misję, a izraelskie wojska i czołgi wycofały się ze strefy Gazy. Izraelskie naloty były jednak nadal kontynuowane, podobnie jak ataki rakietowe i moździerzowe na Izrael ze strefy Gazy. Po wyrażeniu zgody na kilka krótkoterminowych rozejmów w trakcie tego konfliktu, przywódcy izraelscy i palestyńscy osiągnęli pod koniec sierpnia zawieszenie broni na czas nieokreślony. W zamian za zaprzestanie ostrzału rakietowego ze strefy Gazy, Izrael zgodził się poluzować ograniczenia dotyczące towarów wwożonych do strefy Gazy, rozszerzyć strefę połowową u wybrzeży i zmniejszyć rozmiar bufora bezpieczeństwa egzekwowanego na obszarach przylegających do granicy izraelskiej. Pomimo dużej liczby ofiar śmiertelnych w Palestynie i powszechnych zniszczeń w strefie Gazy, przywódcy Hamasu ogłosili zwycięstwo, obwieszczając swoją zdolność do przeciwstawienia się izraelskim atakom. Seria protestów granicznych w Gazie w 2018 roku, podczas których demonstranci próbowali przekroczyć granicę z Izraelem i wysłali do Izraela latawce zapalające i balony, spotkała się z brutalną reakcją Izraela. Sytuacja osiągnęła swój szczyt 14 maja, kiedy w protestach wzięło udział około 40 tysięcy osób. Wielu protestujących próbowało przekroczyć granicę, a izraelscy żołnierze otworzyli ogień, zabijając około 60 osób. Przemoc w dalszym ciągu narastała, co doprowadziło do izraelskich nalotów i ostrzału rakietowego Hamasu w stronę Izraela. Walki trwały kilka miesięcy i zakończyły się rozejmem w listopadzie 2018 roku. Dyskusje na temat utrzymywania pokoju toczyły się w kolejnych latach i prowadziły do sporadycznych momentów załagodzeń sytuacji. W maju 2021 roku napięcie w Jerozolimie wzrosło i doprowadziło do największej eskalacji przemocy od 2014 roku.
Po starciach między izraelską policją a palestyńskimi demonstrantami, w wyniku których setki osób zostało rannych, Hamas wystrzelił rakiety w stronę Jerozolimy oraz południowego i środkowego Izraela, co spowodowało w odpowiedzi ataki powietrzne Izraela. Po 11 dniach walk Hamas i Izrael osiągnęły zawieszenie broni. Rok później Hamas powstrzymał się od eskalacji konfrontacji w strefie Gazy i wokół niej po przeprowadzeniu przez Izrael akcji mającej wyłapać członków Hamasu. Wielu obserwatorów uważało, że Hamas był skupiony na rządzeniu w strefie Gazy i nie był przygotowany na poważną konfrontację, jednak 7 października 2023 roku zmienili oni zdanie, kiedy Hamas przeprowadził skoordynowany atak lądowy, morski i powietrzny. O brutalnych atakach Hamasu m.in. podczas festiwalu było głośno na całym świecie, podobnie jak o nalotach izraelskich na cele cywilne w strefie Gazy. Obydwie strony dopuściły się zbrodni na ludności cywilnej i warto tu zwrócić uwagę, że konflikt na linii Hamas-Izrael trwa od wielu lat. Sama obecna sytuacja w strefie Gazy jest niezwykle ciężka, jednak to już historia na zupełnie inny odcinek. To wszystko o ugrupowaniu Hamas w tym odcinku. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał i zapraszam do subskrybowania kanału oraz dawania łapek w górę. Polecam także moją stronę na Facebooku, a także zapraszam Was na serwer Discord. Dziękuję za wsparcie na Patronite i Buy Coffee. Do usłyszenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Cześć!
Sponsorem programu były militaria.pl.